Siemka, witam was w kolejnym materiale na tym kanale.
Słaby zakręt Oscatorka.
I po dosyć dużym zamieszaniu poprzez baraż udało mi się awansować z powrotem do splitu pierwszego w PFL-u Polish Foxes League. No i na początku plany były takie, że nie będę tutaj się ścigać, przynajmniej w splicie pierwszym, ale ostatecznie doszłem do takiego porozumienia <laughs> sam ze sobą w sumie też i postanowiłem podjąć walkę z powrotem znowu w splicie pierwszym i no, powalczyć o poprawę rezultatu z poprzedniego sezonu, gdzie tam dużo razy mnie nie było i ogólnie te słabe wyścigi jakieś notowałem. No ten wyścig też dosyć chaotyczny, ale no wiadomo, inauguracja sezonu, no i no tutaj się wszystko mogło zdarzyć. Mniej więcej może sprawdzamy, gdzie będziemy w stawce, no kwalifikacje nie najlepsze i nad tym elementem na pewno będzie trzeba popracować, bo kwalifikacje otwierają opcje, dobre kwalifikacje otwierają dużą opcję do rywalizowania o czołowe pozycje. Teraz zobaczcie sobie końcówkę tego okrążenia pomiarowego mojego, które niestety nie dało mi awansu do Q2, bo mieliśmy akurat weekend z Q1, Q2, Q3. Niestety na 16 miejscu skończyłem. A teraz zapraszam was już do oglądania. O matko. Tak.
Left in the session.
Zobaczymy, jak tu przy... Oj! Sorry, sorry, <laughs> chłopaki. <laughs> Nie wiem, ja z nim, chłopie, ja z nim na slaloma tańczyłem, nie? On. <laughs> 17, 16 jestem, aha. A to nie. No i Cornel słaby start, no.
Ale miałem kijowy start.
O, ja się boję. Boję się. Leci Feławi. I coś jeszcze chyba poleciało. Dobra, ważne, że bezpiecznie i żyje.
Ja też żyję, ale spadłem.
No! Fajnie, fajnie, że brake testy robią.
Check your MFD for a new strategy option.
Jedź, przypal i jedź.
Brake testa dostałem. I mam winga uwalonego.
No co za gość, nie?
Uja!
Co za gość.
Co wy tu jakieś sztuki walki uprawiacie?
<laughs> Co za gość.
Co, a to wy się rozwaliliście.
Wziął gość, zahaczył mnie o tylnie koło. No, gość zahaczył mnie o tylnie koło i...
Masz uwalonego winga?
No, jedź.
Ja też, witam w klubie. I teraz nie ma SC.
A, ty też boksy.
I teraz nie ma SC.
Ale gość, wiesz, wziął i zahaczył mnie za tylnie koło, nie?
Ty, a możecie mi dać moją strategię, żeby zjechać do boksu?
A wystarczyło, żeby tylko przypalił, wziął i mnie wyprzedził.
Didn't receive that. Repeat the message. Repeat the message.
Miał softy.
Uwaga, bo tu na wjeździe.
Przegość. To Matek jest za tobą, nie?
Dobra, muszę wyhamować, nie? Ja hardy biorę.
A ja już nie zdążyłem.
I czekamy na opcję, nie? Ja. Imba.
Caution, caution.
Caution. O, no i mówisz masz.
Delta's too low.
<laughs>
We're going to risk
Uwaga, deltę mam, deltę mam.
Dobra, po hardy.
Slow your pace immediately.
Nie no, wjechaliśmy dopiero na tych. Ja bym został.
Ale ja zjadę.
Aha, bo ty jesteś na medach, dobra, to zjedź na hardy sobie. I będzie jeszcze jedno? Nie, nie jedziemy chyba.
Nie. Wziął i wywalił w bandę, nie? Nie, no po prostu hit.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
No i te opony są tragiczne. Ja trochę wolę odpuścić sobie w tym T1 chyba. Stanley leci.
If you think you can get past, make use of the overtake button and see what you can do.
Mhm.
Ale żebym się nadział na niego, nie? Kontra poszła.
Okay, clear.
No i Warren za ten zakręt T6. Dobra, ale tu wiesz, tu można na karach zyskać też. Mi się wydaje, bo te track limity są powalone. O nie, Tuńczyk Klaus.
Postaram się, Jasiek przeczytaj, ale na prostej.
Push, push, use your overtake button.
Ktoś się wywalił chyba znowu.
Let's go.
SC znowu.
Right, drop your speed. Our delta's too low.
Nie, no przejdźmy jedno okrążenie, ja błagam.
We're going to risk a penalty. Slow your pace immediately.
Też bym chciał.
Tam bana dostajesz na 5 serwerów od razu.
Jestem P1.
Ej, wszyscy boksują. Why?
<laughs> Jestem P1.
Ej, ale czemu wszyscy zboksowali?
Nowe hardy chyba zjechali. Tak? Ja sobie muszę to dogrzeć. Wszystko.
No, no, no. A tak mniej więcej gdzie?
Jest na wyjściu. Za wyjściem trochę. Trochę za wyjściem, myślę.
Okej. Okej.
3, 2, 1. Jest. Kurde, R przez przypadek wyłączyłem.
Dzięki.
Green flag.
Nara!
Pojechał. <laughs> Jeden.
Pojechał?
Pojechał w ścianę. Alfa Tauri. Po prostu niedogrzane opony, wiesz? No.
Ja też mam. Sayonara, koledzy. Dobra, teraz się lepiej w ten... O kurde, drugi warn. Dobra, weź mnie od tej zewnętrznej już. Ja, ale... Dobra, nie wyprzedzam go, ale taki by mi switchback siadł, jakbym był na innych oponach. Ale by mi siadł switchback. Dobra, SDRS. Ale ty, no ale... Mi się wydaje, że on wykorzystał ten błąd z track limitami, nie?
Co ty gadasz?
Ale nie wiem, nie jestem pewien tego, nie? Nie jestem pewien, bo tego nie widziałem. Ale tak jakbyś miał nadzwyczajnie dobre wyjście ode mnie.
Kurde, nie mam DRS-u.
Nie zerwę się z tego DRS-u, nie ma bata.
Baku to cały czas przestrzeliwuje hamowanie. Cały czas. Nie? Jedzie, wiesz.
O! Ma DRS czy nie ma DRS-u?
Kto? Trzeci?
Milagros, chyba się urwałem.
Czwarty? Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma DRS-u, nie ma.
To błąd popełnił, błąd popełnił, błąd popełnił.
Urwane ma.
Spieprzam teraz. Sorry, <laughs> zostawiam was.
Dawaj, dawaj.
Nie, dobra.
Nie no, wyspinowało mnie. Czemu?
O. Siema, Kade.
No kurde. To.
And gap to the car in front is 3.3 seconds.
Kurde, szkoda, fest. Teraz
O kurde, no szkoda, że tam tego zahaczyłem.
kontrę za dużą walłem. Chyba, znaczy za dynamiczny ruch zrobiłem na tych oponach. Dostałem, czekaj, podsterowności dostałem. Nie, od oversteera, dobra, sorry, nadsterowność.
O, żółta flaga.
Wywalił się. SC będzie?
Yellow flag.
O, ileś tu ich wywaliło, stary.
SC, SC!
Track, officials aren't looking to push for a safety car right now.
Zjeżdżam po softy, ja zjeżdżam po softy.
Just be careful. There's a new strategy available on the MFD.
Nie wiem, czy można to określić fartem solenizanta. <laughs>
Ta.
A piątkę dostałem, no to fajnie, bo nie wyhamowałem. No to nie ma farta. Dostałem 5 sekund.
Ajajaj. No to jest to, nie? Ten wjazd.
Perfect job on the turn in there, mate.
Kompletnie tej gry nie czaję, nie?
Jak te poklocka, ja pierwszy.
Green flag. Gap to your teammate behind is 7.9 seconds.
Kompletnie nie czaję tej gry. W tym momencie. I blokowania kół.
Załatwili się.
Battery charge is high. Let's use that overtake button a bit more.
XD.
Nie! No nie, nie, nie! No nie!
Gdzie ty, stary, tu atakujesz? Co ty, Kade, zrobisz?
No, Baku się wyspinował i mnie uderzył. Ten damage jest zwalony totalnie. Ja pie... No nie.
A, ósmy.
10. Ale co to było?
Oni co oni tam odwalili?
No niestety tak kończymy ten inauguracyjny wyścig w Australii w PFL-u.
Paku chłopie tak szeroko pojechał, że go ten, on miał trapsko tam wyjechał normalnie. I go
Dramat.
Można powiedzieć taki powrót mój <laughs> do ścigania.
obróciło i jakby, wiesz co to było? To był taki kontakt, nie? Ja się z nim uderzyłem przednim skrzydłem w jego przednie koło, nie?
Tak jak powiedziałem na początku nagrania,
I hitbox tak to uznał, że mnie obrócił automatycznie, tak jakby tyłem mi zarzuciła sama gra, nie?
był to wyścig dosyć chaotyczny, trochę się tutaj podziało, szczególnie, że to nie było pierwsze podejście do wyścigu, bo jeszcze przed tym podejściem było nienagrane przeze mnie podejście, gdzie jakby władze ligi zorganizowały czerwoną flagę, bo trochę za dużo się tam podziało.
Ten hitbox. No, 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 kurczę, no. Ja byłem już tam za nim, nie? Byłem P6 byłem, bo kara, ale no, kurde. Chyba nie wiem, 4 razy wygrałem, nie? Więc piękne to w piekle, nie?
Co do wyścigu, no to niestety, no też moje głupie błędy jakieś tam małe, a szczególnie ten jeden z tym spinem.
Szkoda. Wiadomo, pierwszą też się zrobiłem,
No może gdyby nie ten spin, to byłbym w ogóle w innym miejscu, w innym czasie i może bym dowiózł jakąś lepszą pozycję.
znowu wiesz, misję zrobiłem zwyciężę, nie? Spin, wiadomo, spiny zrobiłem, nie? To jest taki błąd, nie? To tam najwięcej.
No niestety, no stało się tak.
A mi gra zblokowała gaz przy powrocie na
Przy tej ostatniej sytuacji na przedostatnim zakręcie, no to Klocek zaatakował Baku, po prostu za szeroko pojechał.
Nic tu nie zrobiłem, nie przez błędy jakieś wygrałem.
No był to jego taki błąd, nie, bo za dużo gaz dał, ale zbytnio nie mam pretensji do nikogo tutaj.
Klocek, jak się nazywasz w ogóle?
Po prostu ten model uszkodzeń w tej grze jest po prostu śmieszny, no bo ja się stykam z kimś z moim przodem bolidu, a wywija mnie jakby od tyłu, nie?
Dojść bez Nie, mi się wydaje, że mój nick jedynie nie jest jakby
Więc to jest w ogóle śmieszny żart. Ale spokojnie, no mamy jeszcze 17 wyścigów do końca tego sezonu, mamy czas, żeby się odbić na kolejnych wyścigach.
to niedosyt raczej. Nic nie wiedziałem, ale mogło być dobrze, bo złapałem też pewność siebie jakąś na tych
No i jest takie przekonanie, że da się tutaj porywalizować, no tylko trzeba się postarać też w tej czasówce, żeby osiągnąć dobrą pozycję.
Ważne, że jakiś punkcik gdzieś ugrząść, czy coś tutaj. Nie no, lis w pudle na przykład coś tam oberwie.
Ja też dziękuję Mendelsonowi, z którym się fajnie gadało na radiu wyścigowym podczas tego wydarzenia tutaj, inauguracji sezonu w PFL-u.
Tam zrobię.
No i co? No teraz dziękuję wam bardzo serdecznie i widzimy się w kolejnych filmikach. Do zobaczenia. Hej!